Witam najserdeczniej. Wiedziałem, że na pewno czekaliście niezmiernie na ten odcineczek, bo ja nazywam się Turbosprężarki i Regeneracja Wojciech Nalewka, a to jest Q&A, odcinek 69. Wiecie. I tak, zacznijmy szybciutko od pierwszego pytania, żeby tutaj nie zwlekać z czasem, bo na pewno wielu z Was ogląda moje filmiki przewijając, żeby do czegoś sensownego, a potem nagle się macie wielki zawód, kurwa, że okazało się, że nic sensownego nie powiedziałem przez cały film. Ale mniejsza z tym, pierwsze pytanie, jakie dostałem pod filmikiem Sporadyczny brak pomysłu od użytkownika Metanoia 8317 to jest: może po prostu nie masz nic ciekawego do powiedzenia. Właśnie to jest ten problem, że czasami mam taki moment, że nie mam nic ciekawego do powiedzenia, a tak na dobrą sprawę nigdy nie mam nic konkretnie ciekawego do powiedzenia, bo większość rzeczy, które mówię, są czysto wyjęte po prostu z mojej głowy. Najczęściej mogą to być nawet bzdury, ale same fakty. Fakty. I kolejne pytanie od użytkownika Kajtek Serek 2005. Nazywasz się jak mój pierworodny syn, więc od razu fajne masz imię. I zapytał tak, ale bo ty jesteś bardziej taki chłopak czy dziewczyna? Ogólnie jestem mężczyzną biologicznie, ale jestem, to się nazywa gender fluid, czyli płynność płciowa. Czasami czuję się jak kobieta i po prostu, a czasem czuję się jak mężczyzna. I to jest wszystko uzależnione od dnia. Najgorzej jest w momencie, kiedy poczuję się jak kobieta na przykład w miejscu publicznym i na przykład muszę skorzystać z łazienki, a do kobiecej łazienki mnie często nie chcą wpuścić. Chyba że sobie ogolę zarost i najczęściej właśnie w takiej sytuacji, w której czuję się jak kobieta, to sobie golę zarost, sobie zrobię jakiś lekki makijaż i też ubiorę dziewczęce ubranie, więc czasami, więc dość często zdarza się, że mnie wpuszczą do takiej łazienki i nawet nie zauważą, że idzie mężczyzna, tylko właśnie tylko ja, mężczyzna biologiczny, tylko właśnie kobieta. I kolejne pytanie tutaj o komentarz ogólnie od użytkownika X Milko Y Mikołaj X Mikołaj. Nie! Stary, ale żeś zajmował żartem sytuacji.
Żart sytuacyjny! Mikołaj, że jakby Mikołaj, co nie? Santa Claus? Ale to jest napisane po angielsku Miko? Why? Jakby Miko, dlaczego? <laughs> Nie, stary, rozjebałeś system, mózg rozjebany. Pcho. I napisał <laughs> mi taki komentarz. Świetny film, poleciłem znajomym. Czy możesz wyrazić swoją opinię na temat wykorzystywania wiewiórek pospolitych w polskim przemyśle metalurgicznym? Stary, to jest kwestia strasznie trudna na dzisiejszą sytuację, ze względu też na tak naprawdę ocieplenie klimatyczne, które powoduje, że owe wiewiórki też na pewno mają utrudnioną pracę. Ogólnie nie są też dobrze wynagradzane za swoją pracę, którą ciężko nazwać pracą, a bardziej niewolą. Jest to trochę sytuacja jak jeszcze sprzed około 500 lat, kiedy wykorzystywali ludzi jako niewolników i tak naprawdę nie płacili im niczego, a może i nawet jest to sytuacja z dnia dzisiejszego, gdzie wykorzystują na przykład otyłych mężczyzn do konstruowania samolotów dla NASA. To jest naprawdę, to jest kwestia, którą trzeba na pewno omówić, to jest kwestia wręcz, która wymaga strajkowania, to jest no naprawdę bardzo, bardzo straszna sytuacja, która się dzieje na świecie i tak naprawdę wszyscy żyjemy na tym świecie i nigdy jakoś bardzo nie skupiamy się na tym, jak owy świat wygląda właśnie. Więc dobrze, że poruszyłeś ten temat. I no i tak, i jakby i kolejne pytanie od użytkownika, tak, to się zgadza się, to jest, czy lubisz dynię? Szczerze ci powiem, że samej dyni jako dyni, że dyni, dynia, dynia, pumpkin, squash, dynia, dynia, nigdy dyni nie jadłem. Nie jadłem nigdy dyni, jadłem pestki z dyni. Pestki z dyni no smakują jak pestki. Nie jadłem ani zupy dyniowej, ani dyni, ani nawet nie piłem pumpkin spice latte. Więc ja totalnie nie wiem, jak smakuje dynia, więc ci nie mogę powiedzieć. Kiedyś w zeszłym roku na Halloween ukradłem dynię, którą znalazłem gdzieś randomowo położoną jako ozdobę i narysowałem na niej twarz, a ona potem zaczęła pleśnieć i musiałem ją wyrzucić. I nie zdążyłem jej zjeść.
I kolejne pytanie. Kolejne pytanie od użytkownika Mech6669. Czy lubisz kozy? Kozy ogólnie same w sobie są całkiem majestatycznymi zwierzętami. Nie wiem, czy to kozy konkretnie, ale z tego co wiem, to koza potrafi poruszać się po ścianach, kiedy mają one jakiś minimalny chociażby kąt nachylenia. Jeśli to nie jest kąt 90 stopni, tylko powiedzmy 85, to one już potrafią po takiej ścianie się wspinać tak jakby bokiem czy coś. Tak mi się wydaje, że to kozy chyba są właśnie. I kozy ogólnie też mają takie oczy jak Naruto w swoim trybie, nie pamiętam jak on się nazywał, ale takie właśnie oczy, takie kreski na boki, takie źrenice mają. Ogólnie kozy też są ucieleśnieniem szatana w wielu właśnie przedstawieniach go. Więc same w sobie kozy to są całkiem majestatyczne zwierzęta, nie powiem, że nie. I kolejne tutaj pytanie od użytkownika Hakerski. Czy 50-dniowy plan looksmaxxingu to plan Boży? 50-dniowy plan looksmaxxingu, czy to jest plan Boży? Myślę, że 50-dniowy plan looksmaxxingu na pewno jest twoją indywidualną decyzją odnośnie następnych twoich 50 dni, ale też mógł mieć sam Pan Bóg na to wpływ, chociażby jakby kreując w twoim sercu właśnie, jakby to powiedzieć, ciągotkę do tego, żebyś to zrobił. Może też mieć konkretny plan, że po owym looksmaxxingu 50-dniowym tak naprawdę zrizujesz kobietę z największym levelem giata, więc tutaj może to być jego plan, ale nie zatracaj się na pewno w tym, że to może być jego plan, bo jeśli domyślisz się tego, że to jest jego plan, to może się nagle wszystko posypać i skończysz na 3 dniach looksmaxxingu, więc rób swoje, nie poddawaj się i trzymaj się swoich planów.
Dobrze. Zakończmy na tym. Zakończmy na tym, bo ja długo odpowiadam na konkretne pytania i może nie chcę wam się oglądać 10 minut filmiku, więc zakończmy na tym, a kolejne Q&A nagram i poodpowiadam na resztę pytań, a i też na te, które dochodzą sobie, nie mylić z dochodzeniem w kontekście masturbacji. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Ja nazywam się Woda Mineralna, Żywiec Zdrój. Nie jestem zbytnio fanem Żywiec Zdrój, bo Polaris na przykład smakuje tak samo, a jest 15 razy tańsza. Trzymajcie się ciepło, subskrypcja, dzwonek, like. Zapamiętajcie to sobie. Bye bye!